Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Atak phishingowy na Bitfinex. Giełda ujawnia mały incydent bezpieczeństwa. Błędy w systemie płatności Fedu zakłócają wypłaty dla Amerykanów. Shiba Inu zanotowała wzrost w transakcjach o 41%. Bybit kontra Binance. Wyścig w transakcjach futures. Analiza ryzyka oraz nagród. Raport Fidelity o Bitcoinie. Ripple i niemiecki DZ Bank. Partnerstwo w usługach przechowywania kryptowalut. Platforma OpenSea zwalnia 50% pracowników w związku z przygotowaniami do uruchomienia wersji 2.0. Platforma VeChain znaczący wzrost nowych portfeli w ciągu ostatnich 24 godzin. Departament USA składa pozew w sprawie przejęcia 30 tysięcy Ethereum w związku z handlem narkotykami. Na całości artykułów oraz dużo więcej zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie.